Siemano moi ugacze, dzisiaj mamy kolejne omówienie patcha. Dzisiaj jesteśmy znowu z gościem specjalnym.
Hello.
E, kolejna znana osobistość z, z tawerny. Em, ale co, no nie ma co, prze- nie ma co przedłużać, no. K- Krótki update, szybki do omówienia. Znaczy...
Krótki update, tylko trzy strony tekstu.
Nie tam.
<laughs>
Nie ma co się, nie ma co się rozgadywać nad nimi. Em, pierwsza zmiana to czysto kosmetyczna, czyli podział po prostu eliksirów na trzy grupy. Spoko, git, nice.
Przejrzyście się zrobi.
Mhm, przejrzystość. Do tego, do, do tego jest dążone, widzę ostatnimi czasy, co mnie bardzo cieszy. E, toksyczność eliksirów jest jakby jawna i dodano, co dany poziom robi zawsze, e, co dany poziom po prostu daje i co powoduje. I bardzo dobrze, bo wcześniej w sumie, nie wiem, ja grałem Wiedźminem raz, ale nigdy nie widziałem, żeby ta jakaś toksyczność bardzo wpływała na grę w większości przypadków.
Nie było w ogóle od-, odczuwalności tej toksyczności, jakby eliksiry po prostu były, istniały i tak naprawdę się nic nie robiło z tego.
Mhm. No, znaczy eliksiry istniały, się ich używały, się nimi spamiło, bo były broken. Na przykład, e, no do tego przejdziemy zaraz. E, tu jest jakaś jeszcze zmiana, że no, po prostu zmiana typu e, o nie, zapomniałem, że mam eliksir, mogę go użyć jeszcze? Że można użyć kota albo wyworu De Vries po rzucie, czyli typowy ruch, kiedy brakuje ci pięć procent do jakiegoś rzutu i przypomina, że masz tam jedną rzecz, której nie użyłaś, ale możesz jej użyć teraz.
To jest dobra rzecz, chociaż z drugiej strony, jeżeli, em, gracz stwierdzi, że, e, chce zrobić to, ale tego nie zrobiłem w ostatnim momencie, kiedy na przykład miałby umierać, to to jest trochę przykre, bo w sumie wykorzystywanie tego, tej mechaniki, nie?
Znaczy wiesz, kot i De Vries mało co dają ci do... Małe, ma, małe mają taki, wiesz, że to ci coś uratuje przed śmiercią, bo kot daje ci widzenie w ciemności, a De Vries daje ci pomoc do spostrzegawczości, nie? Więc jakby...
No tak, ale wyobraź sobie, że to jest rzut na...
Więc w walce to jest bardzo sytuacy... to jest bardzo sytuacyjne w walce.
No, wyobraź sobie taki rzut na, e, na to, czy znajdziesz, albo czy zauważysz, że ktoś się do ciebie zakrada. A czekaj, bo chciałem użyć eliksiru w momencie, kiedy usłyszałeś, że już jest za tobą.
<laughs> No to już, no to już zależy, nie? Ale to... Mi się wydaje, że to jest tak zmiana na plus, bo... Znaczy, dobra. Powiem ci tak, według mnie Wiedźmini teraz dostali mocnego buffa dzięki tym eliksirom, szczerze. E, e, I ten...
To prawda.
Coś miałem jeszcze powiedzieć. Dobra, może by się przypomni potem. Ale no. A, że teraz zimnej, zimna krew ci nie daje cały czas ten, nie? Bonusu.
No, znerfili to, bo chyba troszkę się zirytowali.
<laughs> Dosłownie. A czekaj, ja mam zimną krew.
Hmm, ciekawe czemu. Ciekawe, czy był jakiś gracz, który tego nadużywał.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz. Dobra, przejdźmy dalej. Eliksiry ogólne. E, pełnia ma zwiększone leczenie. Teraz to nie jest kompletnie losowy rzut, e, tylko masz stałe ilości, co ci to daje. E, no i nie możesz stakować pełni, po prostu nie możesz bić trzech pełni i dostać siedemdziesiąt pięć H P.
Logiczne.
To jest spoko. Na piątym poziomie alch-, na piątym poziomie alchemii jesteś w stanie zwiększyć H P o połowę.
Dobra zmiana.
Em, wcześniej ten max był większy, zwiększał ci, maksymalnie mógł ci zwiększyć o więcej niż połowę, ale no tam był też ten czynnik losowy. Ten, no, eliksir teraz pewnie jest silniejszy zdecydowanie bardziej niż wcześniej, przez to, że ma stałą ilość, a nie R N G.
Czyżby w kolejnym sofizmacie miałbyś zagrać Wiedźminem?
Nie, jeszcze mam pomysł na builda na kolejny sofizmat.
Mm. Kontynuując, e, wydaje mi się, że to jest naprawdę potężna zmiana dla wszystkich tych, którzy stwierdzili, że grają w Wiedźmina, bo uwielbiają sam, samą, samą koncepcję Wiedźminów, nie?
No.
Bo jednak e, wcześniej Wiedźmini byli trochę słabsi niż zwykli ludzie nawet.
E, pff, czy ja wiem? Znaczy dobra, przed zmianami ras może tak. Teraz ze zmianami ras tam dodali fa-, dodali parę fa-, pa-, parę fajnych bonusów dla Wiedźminów, ale eliksiry i tak zawsze dawały tą, jakby ten upper hand mały, e, nad resztą. No i plus znaki. Znaki były masywne w early game i dalej są.
No, tylko że dużo graczy zapominało o dobrym użyciu znaków. To już jest inna kwestia
No, ć-, ale to już jest kwestia po prostu gry, mi się wydaje. E, no.
i sytuacji.
Dobra. Las Mariborski. Zwiększone zyskiwane punkty magii. E, znowu bez rzutu losowego, tylko stała ilość. I powiem ci, że to, e, że to jest ci w stanie dać na piątym poziomie dwadzieścia pięć punktów walki. Wiesz, wiesz, to, to jest masywna ilość. To jest jakby darmowe, to jest darmowe użycie umiejętności tej mistrzowskiej.
Hmm. No i to jest takim wykończeniem, że tak powiem.
No.
To, to mógłby być fajny finisher, mi się wydaje.
Po prostu pijesz Las Mariborski i ten, nie? I walisz zdolność masywną, walisz zdolność mistrzowską. E, chcę się upewnić, Las Mariborski, tak, punkty magii.
Dokładnie.
Wcześniej mi się wydaje, że zwiększa punkty walki, ale to może ja jestem taki ten, po prostu coś źle pamiętam.
Wydaje mi się, że były punkty e, magii, ze względu na to, że znaki, że to miały być, wiesz, na, um, związane ze znakami.
Mhm.
A znaki, znaka, znak, znaków używa się poprzez y, jednak magię.
No, to prawda. E, I w sumie, no i tak to jest dosyć spoko, nie? Znaczy no, Wiedźmini mają minusy do magii, więc dosyć duże.
Trochę się w sumie wyklucza.
Co? Powtórz?
Trochę się to w sumie może wykluczać.
Czemu?
W sensie mm, sam koncept tego, że Wiedźmini używają znaków, które są zależne od magii, a mają minusy do magii, nie?
A czy to jest, y, nie mają minusy na, nie mają minusów na znaki, ale mają minusy, wiesz, jak próbują skastować knebel na przykład, nie?
No tak, tak, to, to, to jest jasne.
No i też upper handem jest to, że w sumie Wiedźmini po prostu robią gest zawsze, a to nie jest ten, więc w sumie są odporni na knebel.
Też prawda.
Te zmiany są po prostu masywnym buffem do Wiedźminów, bo ma mało osób gra Wiedźminami w sumie.
Bo Wiedźmini nie, nie byli tacy silni, jak mówiłam wcześniej.
No w sumie coś w tym jest. Em, dobra, dalej mamy Puszczyka i Czajkę, no czyli po prostu dwa eliksiry, które regenerują punkty walki. E, I e, punkty magii. No, Puszczyk magii, Czajka walki. E, zmniejszono ich regenerację po prostu. Mm. Okej. Okay. No, dostawanie piętnastu punktów magii co turę, co rund, nie, co rundę przez trzy rundy e, było masywne. Mm, natomiast e, punkty magii no nie są aż tak ważne, więc... No, znaczy, dobra. dwadzieścia pięć punktów magii co rundę przez trzy rundy, to po prostu mogłaś w jednej turze wywalić, nie wiem, dwa potężne znaki, potem masz znowu to z powrotem i walisz znowu znaki, sobie zagrać Wiedźmina pod castera, nie? Teraz, teraz ta zmiana po prostu robi, że nie da się spamić tymi znakami tak do końca.
Trochę tak. Jesteś bardziej ograniczony w tym.
Mm. Mhm. No, ale ważne, ważne, że, zmienia, że zmniejszono ilość punktów walki, bo o, przecież ten Wiedźmin, Wiedźmin pił czajkę i po prostu walił ci tak. Eee, zdolność mistrzowska, oczekiwał turę, walił koncentrację, zdolność mistrzowska, oczekiwał turę, koncentracja, zdolność mistrzowska.
No,
Znaczy to było możliwe, gdyby ktoś zagrał Wiedźminem wtedy. <laughs> Gdyby ktoś grał wcześniej Wiedźminem i to odnalazł.
wydaje mi się, że Wiedźmin miał po prostu, powiedzmy, nawet troszeczkę za dużo mechanik, przez co nigdy nie było się do końca pewnym, co, czego użyć w danym momencie.
No, wie, wie, Wiedźmin ma trochę wysoki ten e, skill floor, żeby, żeby wejść po prostu i zacząć nim grać dobrze.
Poziom trudności.
Bo trzeba dobrze, trzeba bardzo mocno zbalansować postać, trzeba dobrze zbalansować postać pod względem jakby walki bronią, pod względem magii, e, pod względem uników, albo po prostu znaleźć inny sposób na to, żeby przetrwać, nie?
No, dokładnie.
Ale im z czasem, im dłużej jesteś w grze Wiedźminem, no to tym, tym bardziej jest mocniejszy, nie?
Tym bardziej się opłaca.
Znaczy, Wiedźmin jest w sumie ciężko gdzieś postawić, mi się wydaje, jako, yy, jako rasę i slash klasę, bo magowie na starcie są strasznie słabi, ale w lejcie są mocni. E, zwykli wojownicy są, są mocni na starcie, ale potem trochę tracą. A Wiedźmin jest gdzieś tak pomiędzy.
Wiedźmin po prostu jest perfectly balanced.
<laughs> Chyba, no. Wiedźmin, Wiedźmin może być najbardziej zbalansowany ze wszystkich.
Co jest dość ironiczne, patrząc na balans. Balans po prostu.
No, Sofizma to odłamki balansu, zapraszamy.
<laughs>
Mm, dobra. O, no tutaj Wywer de Vries, zwiększone szanse po prostu na udany ten. Udany rzut na spostrzegawczość. czterdzieści procent na piątym poziomie, to jest... To jest podwojenie szans tak naprawdę.
No.
I to trwa sześćdziesiąt minut poza walką. To jest bardzo spoko.
Hmm.
Eee, no i dalej jest kod. Eee, usunięto wymaga, wymóg posiadania alchemii po prostu na drugim poziomie. Eee, I dodano szansę tylko, jakie dodaje, dodano szanse dodatkowe do opisu, czas trwania. No, no usunięto, tak naprawdę jedyną zmianą jest usunięcie drugiego poziomu alchemii. W sumie nie wiem, czemu parę eliksirów miało ten, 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 ten wymóg, że trzeba było mieć drugi poziom alchemii.
Hmm. Być może po prostu chodziło im o to, żeby mm, eliksiry były mniej dostępne.
No dla, ale z drugiej strony kot i... Mm, nie pamiętam co jeszcze. Kot jeszcze jeden eliksir, który chyba jest tam niżej, miały tylko wymoga alche-, wymoga, wymogi alchemii. Więc nie wiem w sumie. Ale dobra. E, przechodzimy do eliksirów defensywnych. I zamieć, e, zmniejszono szansę uniku, którą się dostawało z zamieci, e, na cztery, osiem, dwanaście, szesnaście i dwadzieścia. No, czyli szanse podobne do utrzymania tempa po prostu. Zamieć, za, zamieć była broken. Z, wszędzie i zawsze.
Ale czy teraz właściwie opłaca się mieć zamieć?
Tak.
Jest to tak naprawdę utrzymanie tempa, nie? Tylko że zbiera ci magię, a możesz użyć w międzyczasie lepszych zaklęć, zaklęć, znaków.
Znaczy to jest eliksir, nie?
Z eliksirów, przepraszam, przejęzyczyłam się.
Znaczy, wiesz, walisz zamieć, walisz utrzymanie tempa, masz czterdzieści procent do uników. Powiedzmy, że grasz rzezimieszkiem, no to rzezimieszek dostaje kolejne dwadzieścia pięć procent. To jest już darmowe sześćdziesiąt pięć procent dodatkowe do uniku. Twój bazowy unik to może być powiedzmy czterdzieści procent, masz sto pięć procent na unik.
No ma w tym coś, ma w tym coś sensu, rzeczywiście.
Darmowe dwadzieścia procent do uniku dla Wiedźmina ja bym przyjął bardzo chętnie, nie?
Jestem tylko ciekawa kosztów wyrobów tych eliksirów na przyszłość, bo zakładam, że to może się w trakcie gry już bardziej uskutecznić.
Mm. A no faktycznie, bo w sumie nie ma napisanych, jakie są potrzebne te składniki i ile.
Czy to, czy to składniki, czy to chociażby koszt samego eliksiru.
E, znaczy, jak robisz, to raczej samemu robisz eliksir, nie? Ale w sumie też trzeba pamiętać o tym, że może ci wyjść na poziom szósty eliksir. To wtedy jest dopiero nieźle, nie?
No dokładnie.
Em, dalej mamy jaskółkę. Po prostu leczenie zostało zmniejszone. E, I to jest bardzo dobre. Teraz leczy, działa overall dłużej, ale leczy mniej e, na każdym tiku. I to jest... <laughs> No przecież Wiedźmin, on dostawał całe H P z powrotem na jednym tiku jaskółki. On w jednej turze leczył się dwadzieścia pięć procent H P.
O tak, masz rację.
Więc to, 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 to nie miało sensu, no przecież do, dopóki Wiedźmin miał jaskółki, on był nieśmiertelny. Więc jakby to z...
Wiedźmin... E, hmm. Jaskółka według mnie mm, w tamtym momencie była mocna pod tym kątem, że leczyła dwadzieścia pięć procent twojego, twojego H P zamiast y, brakującego H P na przykład.
A nie, jaskółka leczyła zawsze ten base ilość.
Mm.
Zawsze był ten.
Tak, tak, właśnie, właśnie mówię, że y, to base było trochę za dużo, gdyby to było na przykład brakującego H P.
Mm, od tego dekokt chyba. Dekokt leczył taką bardziej wartość ten, ileś tam procentową H P.
No, ale wiesz, y, wciąż jaskółka jest mocniejsza. Była właściwie.
No bo nie wiem, bo jaskółka nie, potra- nie może ci przebić twojego H P, nie? Ale jak wypijesz dekokt, to dekokt ci podwyższa H P z tego co rozumiem. Który jest tu niżej właśnie. Dodano, że efekt przekroczenia maksymalnego H P się po prostu nie kumuluje. Więc możesz wypić dekokt, e, zwiększyć ci H P, e, H P o ileś tam, potem dopijasz pełnię i masz więcej H P.
Ach, masz rację. Tak, jak to nazwali, dość nieskończonego H P.
Mhm. Infinite H P glitch. Um, wierzba. No, zwykły eliksir typu... E, no, to był eliksir, który po prostu blokował wszelkie efekty kontroli tłumu, takie wręcz przewrócenie, pochwycenie. E, był spoko. Czas trwania został dodany. E,
Spoko.
Bo nie było to określone i no, nie było wiadomo.
No.
To jest po prostu spoko rzecz, że jest, do, że jest dodane.
Mhm. Em, pocałunek. Pocałunek em, to jest eliksir typu wierzba, tylko on zapewnia ochronę przeciw krwawieniu i rozdarciu. Em, brak wymogu trzeciego poziomu alchemii, tak jak wcześniej w kocie. E, no i bardzo fajne.
Bardzo przyjemna rzecz.
No. Em, dalej mamy powój, e, czyli ochrona przed podstawowymi efektami żywiołowymi. Em, no właśnie, nie jestem co do końca pewien tych, e, ten... Mm. Dobra, bo one, one są toksyczne, te eliksiry, co nie?
No tak.
Tylko problem się pojawia wtedy, kiedy taki wiedźmin po prostu pójdzie pod, pod full defensywę. On się na, nafaszeruje defensywnymi eliksirami e, i nic, żaden, żadnego statusu nie można na niego nałożyć. Zatrucia, bo ma wilgę, nie można na niego z-, nałożyć naelektryzowania, spowolnienia, zamrożenia, podpalenia, e, wyciszenia, e, krwawienia, rozdarcia. Nie można go przewrócić, nie można go ogłuszyć. On po prostu jest, on po prostu jest absolute unitem, który stoi i po prostu idzie.
Pytanie, czy mm, tworzenie, wypicie eliksiru w trakcie walki czasami nie traci turę?
Mm, no tak, nie? Jedną turę traci. Dlatego bufujesz...
Więc wydaje mi się, że to nie jest aż takie yy, broken.
Dlatego pijesz je przed walką.
No, ma to sens, ale co, jak, jak ci się wystarczy tak naprawdę przeczekać takiego Wiedźmina.
Też prawda.
Wiem, że to może prosto brzmieć, ale
No, tylko że wtedy on wyciąga biały, bia-, biały miód i leci round dwa, nie? Wiesz, i k-, i k-, kto, kto, kto szybciej przeżyje?
też prawda.
E, ty z twoją koncentracją i odnawianiem punktów walki, albo mag? Gorzej, gorzej, zdecydowanie to jest bardzo go-, gorsze, gorsze dla magów. M-, e, kto dłużej przetrwa? Wiedźmin z trzydziestoma tysiącami eliksirów pod pazuchą? Czy mag, który nie ma nieskończonego, nieskończonej ilości punktów magii i w pewnym momencie mu się źródło wyczerpie?
Wydaje mi się, że mimo wszystko mag. E, zapytasz dlaczego, bo mimo wszystko Wiedźmin jest teraz wytruwany przez eliksiry.
No.
I to samo wytrucie myślę, że e, sprawi, że Wiedźmini nie będą aż tak chętnie sięgać po, mm, po eliksiry w każdym momencie.
No tak, tylko właśnie po to masz biały miód, żeby zlikwidować toksyczność, nie?
Hmm. Myślę, że to, to trzeba byłoby teoretycznie przemyśleć.
No, Wiedźmini po prostu dostały, dostali masywnego buffa, jeśli chodzi o przeżywalność. Są, są w stanie po prostu przetrwać dłużej dzięki tym eliksirom i zmianom.
To prawda.
Um, dobra, co tam jest dalej? Grom. Grom po prostu zwiększa siłę ataku i dodano mu opis.
Dobra.
E, dodano czas trwania do opisu. E, Okej, no połowa eliksirów nie miała czasu trwania opisu, więc po prostu teraz został dodany do wszystkiego. Super.
No, tak samo masz w filtrze Petriego.
Mhm. Filtr per, Pe, Petriego wzmacnia szansę na poprawne użycie znaku. Um, ponownie tylko został dodany czas trwania. A to się tu rozwodzić nie można. Um, nerw wilka. Bardzo potrzebny. Um, no, no co, no... Wilk jest za mocny trochę. Dalej mi się wydaje. Z
Nie, wydaje mi się, że jest teraz wystarczający.
dwadzieścia procent do każdej czynności bojowej? Unik jest czynnością bojową.
No, no dobra, ale zwróć uwagę na to, że ym, po pierwsze masz czas trwania, a po drugie, mm, a po drugie Wiedźmini dostali mocnego buffa y, związanego z ym, defensywnością, więc y, odebranie im jeszcze tak całkowicie ataku myślę, że może być czymś negatywnym, nie?
No.
Mimo że nawet można tego użyć do uniku, do e, wiadomo, jakiejś akrobacji, to myślę, że to jest zmiana na dobre.
Mhm. Tak, tylko wiesz, ja się boję bardzo tego, czy... Ym, czy po prostu ludzie nie zaczną się eliksir stakować, nie? Wypiją zamieć, wypiją wilka. Um, zimna krew plus dwadzieścia pięć procent, to jest sześćdziesiąt pięć procent już bazowo do uniku.
Hmm. To prawda.
Ja się boję, że Wiedźmini po prostu zamienią się w Average Dodge Simulator.
<laughs> Ma to jakiś sens.
Po prostu Wiedźmin stanie se goły na środku areny sofizmatowej, gość będzie próbował go uderzyć, ale tego nigdy nie trafi, bo ma dziewięćdziesiąt procent na unik.
Ale wciąż... Nie, no ale wiesz, wciąż uważam, że ten, to zatrucie może dać w kość, bo mimo wszystko nie możesz sobie miodu wypić w każdym momencie, a przeciwnik i tak może wykorzystać reakcję, żeby na przykład przerwać ci picie miodu.
W sumie prawda. No zobaczymy, jak to będzie in-game faktycznie, nie?
No, dokładnie.
Um, Rosomak, dodano czas do trwania efektu. <laughs> Eee, Rosomak, czyli no, eliksir, który zwiększa ci damage, jeśli jesteś, e, jeśli masz poniżej połowy swojego maksymalnego H P. Efekt trwania został dodany po prostu. Em, dzierżba, zmieniono nazwę, dodano czas trwania, zmiana, zmniejszenie obrażeń em, i nie działa na eliksiry dystansowe. Dzierżba to jest bardzo mocny eliksir.
Tak, to zdecydowanie. Mm.
Ktoś się po prostu łupie i dostajesz damage od...
Fajnie.
To, to, to są ciernie po prostu.
Mm, tak, ale dobrze, że przynajmniej nie działa to na ataki odległościowe. To już by było zdecydowanie za mocne.
No to po prostu stoisz sobie od gościa trzysta metrów, nie uderzasz go i o! Umierasz, bo dostajesz z dzierżby randomowo.
I Dokładnie.
Mm. Spoko. No, ta zmiana obrażeń była potrzebna, bo szesnaście true ataku na jeden hit to było broken wcześniej. To było w stanie, to było cię w stanie zaszotować po trzech, po, po, po dwóch uderzeniach?
A lot.
To mogło cię zabić.
Po tylko dwóch uderzeniach? Wydaje mi się, że nawet z dobrym asortymentem po jednym uderzeniu.
Po jednym też, no. Z dobrym asortymentem, nie? I ten. Ale po dwóch, tak wiesz, sama dzierżba po dwóch ciosach była w stanie się na spokojnie zabić.
Mm.
Um, czarna krew. Zmniejszono obrażenia um, i eliksir działa na kradzież punktów magii i zdrowia. To jest bardzo dobra zmiana.
Tak, to jest zmiana, która po prostu jest kolejnym fajnym buffem.
Mhm. Po prostu jakby teraz walczysz z magiem, ten mag już wyczerpało mu się ten, e, źródło magii, więc po prostu mówi, a dobra, wykradnę mu magię, co mi się stanie, nie? BUM! piętnaście true ataku!
Co może pójść nie tak? W skrócie.
No i po prostu śmierć przez zatrutą krew. Bardzo fajna zmiana. E, czarna krew staje się useful w sofizmacie dzięki temu. Bo powiedzmy sobie szczerze, kto wcześniej na sofizmacie by ci wypił krew?
Mara?
Dobra, to jest...
To jest dobry przykład, dziękuję.
Dobra, to, to jest jednorazowy przykład, tak?
<laughs> Hmm. Ale jaki dobry.
No dobra, niech będzie. Um, księżycowy pył został usunięty z eliksirów. Oj. E, bo nie był eliksirem, po prostu był petardą. <laughs> W sumie to, to się zastanawiałem czasami, czemu księżycowy pył był po prostu wpisany w eliksiry.
Być może miał proces tworzenia jak eliksir?
Może, ale nie no, ale petardy inaczej. Brakuje mi, brakuje mi rozpiski petard.
No, to zdecydowanie.
Trzeba napisać na Destiny, gdzie petardy?
<laughs>
Um, I eliksir łagodziciela, to jest nowy eliksir, nowy eliksir, wow! Nowy eliksir, już go wrzucam. Mm. Bum. Zadaje dodatkowy atak równy procentowi maksymalnych punktów magii wroga. I to jest jedna taka rzecz. Jest jakby, jest manewr bojowy nazwany Łowca Czarownic. To jest mistrzowski manewr, który robi dosłownie to samo. A Wiedźmi mają to w eliksirze?
Powiem tak. Opy. Po prostu.
No, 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 właśnie tak. No to jest... To, to, to...
To jest, kurczę, bardzo mocne.
No to kurczę, bardzo mocno to mam powiedziane, no to jest dosłownie danie umiejętności mistrzowskiej w eliksir. <laughs> Po prostu. Nie, nie, nie musisz użyć punktów magii, nie musisz użyć punktów walki, nic, po prostu to pijesz i masz darmowego łowcę czarownic na trzy rundy. Pięć rund! Pięć rund na piątym poziomie, przepraszam.
Wydaje mi się, że równie dobrze mogą zrobić um, tak ze wszystkimi umiejętnościami. Nie, nie oszukujmy się, skoro umiejętności um, legendarne są na tyle mocne, że mogą być eliksirami, to dlaczego są legendarne?
No ta, ty... No właśnie, nie? No to jest... To jest... To mnie lekko tak, tak...
Triggeruje.
Triggeruje, no, że te umiejętności specjalne są dodawane w efekty albo w ten, eliksiry. Rozdarcie, rozdarcie to też jest, to też jest umiejętność. To jest strzał,
Jakby umiejętności specjalne, te umiejętności um, ostateczne z danych klas, wydają się być teraz po prostu niepotrzebne.
no, znaczy przynajmniej niektóre, nie?
No,
Na przykład pocisk przebijający. Po co ci teraz pocisk przebijający? Pocisk, który przebija dowolny pancerz, ten, e, że po prostu walisz gościowi true attack, skoro masz rozdarcie. Mniej punktów,
lepszy efekt.
lepszy efekt. I możesz...
W skrócie, gra się Wiedźminami.
W skrócie, w skrócie nie wiem, te, nie, nie, niektóre, niektóre zmiany są takie trochę farfetched moim zdaniem i dodawanie umiejętności mistrzowskiej w efekt, w slash eliksir jest dziwne i no nie, nie powinno tak być, no.
Jest nie dość, że dziwne, to dość... Um, nie chciałabym tu użyć słowa nietypowe, ale takie
Takie niefajne, bo odbiera to tam...
No nie fajne, no.
Odbiera to tam, wiesz, no jakby, no, odbiera tą uniwersalność tych umiejętności, nie?
Tą unikalność.
Unikalność, no. Bo po co ci łowca czarownic, skoro możesz sobie pić odwar łagodziciela i wow. Robię dosłownie to samo i przez pięć rund.
Tak.
No, ale dobra.
Niezbyt przyjemna rzecz.
No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o eliksiry. Więc no. Eee...
Eliksirów e, wszędzie teraz w każdej kategorii jest po siedem.
A, no. Tak.
E, tak, warto, warto dodać.
Kosmetyczna zmiana. Bardzo fajna.
Tak. Właśnie dlatego został dodany zresztą ten ostatni eliksir, z którym mamy troszeczkę problemów.
No, tak troszeczkę, tak samo jak ja mam pr- troszeczkę problemów z rozdarciem jako efekt, ale... No. To chyba tyle, jeśli chodzi o omówienie Patch Note'a eliksirów z wczoraj, dwudziestego szóstego czerwca. No to co? Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym omówieniu Patch Note'a albo w czymś tam. Zobaczymy jeszcze. Na razie.
Bajo!